Szybki relaks. Kawunia. O! Ochka, pogoda nijaka. Jakby drzwi zostawił otwarte. Oj, dzień dobry.
Plany są...
Pogoda jaka okropna.
A i pa... z psem.
Gorzej.
Bary odpuściłem w,
No to ty robisz bary, ja klatę dzisiaj chyba.
w niedzielę chyba, czy to było sobotę.
A ja plecy dzisiaj.
Dla pół.
Każdy co inny.
Każdy inny.
Każdy swoją, każdy swoją rzepkę skrobie.
Każdy chuj na swój strój.
O! Ja dziś bark, tył barku, tricepsik i,
A czemu nie klata triceps, kurwa?
i biceps lekko.
Czemu nie klata biceps?
Bo już był. W piątek.
Kiedy? A.
Czy tam w sobotę, w sob- piątek.
O! Kurwa, w piątek! Wtorek!
A barki kiedy? W piątek tydzień, w sobotę tydzień temu.
Ja robiłem w sobotę.
Tydzień przerwy.
Nogi powinieneś robić trzy razy w tygodniu chyba.
Dobra, idziemy, bo zaparuję.
A kulturyści jak robią? Gościu, który miał najlepsze plecy, robił plecy raz w tygodniu.
Ale słysz, ale
Do
No.
słyszałeś?
upadku!
Tak jest.
Ale słyszałeś, co robią? Jak pracują podczas masy budowania, to robią najsłabszą partię, się na tym skupiają.
<laughs>
Nogi. Co tak kurwa się dusi?
Co, idziemy?
Chuj pozaraza, kurwa.
No chuj pozara. E! Dawaj!
Kurwa, muszę jechać do
O, żygać się chce.
Odbiło się kurwa świni pobiega.
Choroba się nas nie trzyma. Pusto jeszcze, jak pięknie. Wszyscy na majówce. Piękna sprawa nas spotkała. Na, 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 na. No chłopaki, dzisiaj do szesnastej. Nie, napisał coś wczoraj na poście, nie? Że dzisiaj do dwudziestej pierwszej. Zobacz, jaki mały. Teraz się tak głośno, jak się wkurwimy, będzie dźwigał zaraz dużo. Takie chuje klapki, rzuciłem się chuja, wróciły. O, oba tak, kurwa.
Jak można było taką wygodę wyjebać jak pisuar?
Bo jebał, to też mi wygoda, kurwa.
Wygoda!
Uuu. Ty, nikogo nie ma. Nie no, super.
Super! <laughs> Super!
Super, super.
To już tak, o.
Co robisz?
Dziś tył barku zacznę. Facepull i te, tamte chuje potem facepull. A między tych ćwiczeń jak przyjdziecie na klatunie, przyjebiemy też coś.
Przyjdziesz do mnie? Tak?
I potem żołnierki hantlami siedem.
Pierdolnij już normalne sztangą. Ty, ja siedemdziesiąt.
Żyć.
A chuj, nawet nie wiem, chodź zobacz. siedemdziesiąt robiłem. To tu? Nie, tu. siedemdziesiąt po cztery powtórzenia. Tak robiłem.
No ty kurwa, nie źle.
Chłopie, siła ostatnio jak chuj.
Dobra, idę się rozgrzać.
Dobra, ja też. A ty co w planie?
Klata biceps.
Klata biceps. A kolega? Co w planie?
Co?
Co w planie?
Plecy. Plecy i kurwa ci powiem już, bo <laughs> skleroza. Biceps.
Plecy biceps.
Osiem. No to ja nie wiem.
Jak ktoś nic nie jadł przez tyle czasu? Będziesz kulturysta kiedy?
Pół roku.
Ty?
Ja? dwa tysiące dwudziesty czwarty możecie mnie zobaczyć na scenie. W Sopocie.
A mnie na scenie w kabarecie. <laughs>
No i to, by, i to będzie dobry materiał.
Jak leżał.
Ja ósme tak!
Ciebie łopatka spierdoliła, już mówię, już chuj, nie.
Widziałem, że ci wypierdolałem, bo ci tak kurwa opadła, ale dobra ręka.
No. Mówię, nie będę kombinował.
Kurwa, sił brak.
Co?
Sił brak.
Też dzisiaj nie ma rewelacji.
A ciągle tak, wczoraj też.
O. Robi, a nie mu nie rosną.
Ja tam się nie śmieję.
<laughs> Nie śmiejesz się.
Mi nie do śmiechu.
Nie.
Nie no, Michał większe robi.
No!
A kurwa, czy ja wiem, on ma owłosione.
Dlatego nie golę.
Czekaj.
Ej, musi być większe. Nie no,
Taki, ko taki kościec. O, tu jest, tu jest ta łydka jak te, jak pani Bazała.
Ale wiesz, co ty mam?
Tak kości rosną, co?
Ja mam ten, ja mam kumpla. Mam cienkie kości, nie? Tak. Ja mam kumpla, co ma taką. A to szybki musi być.
Co on robi, kurwa? Co on robi? Na starych ciężarach. Na starych ciężarach się najlepiej rośnie.
To jest, sil, to jest ten, silnoręki.
Młody chuj na starych ciężarach, kurwa.
Jest silnoręki. Na niego mówią.
Pogryzki bierze, że mu za ciężkie czasami nie było na razie.
Wszyscy, wszyscy patrzą, co ten chuj tu wyprawia.
Pierdolcie się ode mnie.
Nie weźmie se gotowych, zobacz, to jest człowiek kurwa sukcesu, on musi sam zapracować na to, żeby biceps urósł. Nie ruszy tego, co gotowe.
Zwiększony nick.
Włosów coraz mniej. Ty, on ma ten, jak awatar, chodź zobacz. Zobacz, jak to wygląda na tym. Jakby ktoś kurwa od linijki mu to opierdolił. Zobacz, taki kurwa prostokąt na, gło- na głowie.
Irokez mówi się nadał.
Ty, a weź sobie wszystko wytnij i zostaw tak, jak masz za kole taką grubość na Irokeza.
Ty no?
Ty, ale byś wyglądał wtedy.
Ty, i tak na żel tego irokezika?
Jak ten, jak z Cobra Kai, kurwa, co miał fioletowy, fioletowego irokeza do góry.
<laughs> Ja ci może homonto przyniosę. Mógł sobie na stojąco robić.
Na łyso trzeba się.
sto dwadzieścia, kurwa. O.
Jeszcze kurwa dwa.
Co ty?
<laughs>
Nie docisnę. Uuu, uuu, kolor czerwi mam. Szybkie cardio. trzydzieści minut. Nie no, nie wiem ile to jeszcze zrobi. No i wpadniesz na dwadzieścia, nie? Jeszcze. Pochylenie. Prędkość. Gubiemy.